W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Już trzynastego listopada minister sprawiedliwości Waldemar Żurek otworzy nowy gmach sądu apelacyjnego w Poznaniu. Wszystko wskazuje na to, żeby do niego wejść, będzie musiał złamać prawo. Z D M nie wymalował tu bowiem jeszcze zebr. Do tej pory sąd apelacyjny mieścił się w otynkowanym bloku z wielkiej płyty przy ulicy Trójpole. Mieszkańcy osiedla Maltańskiego twierdzą, że przy przekazaniu działki, na której mieszkają, doszło do zatajenia ważnych informacji przed papieżem. Miał się tego dopuścić sam arcybiskup Gądecki, nie przekazując prawdy o tym, że na działce mieszkają ludzie. Zdaniem mieszkańców miał to zrobić po to, by otrzymać zgodę na sprzedaż nieruchomości przy ulicy Warszawskiej osiemdziesiąt dwa. Borys, niedźwiadek z poznańskiego Nowego Zoo, który latami zabawiał gości pod cyrkowym namiotem, jest w poważnym stanie. Borys ma dziś trzydzieści dwa lata. To sędziwy wiek dla zwierzęcia. Jednak oprócz wieku, na przeszkodzie do spokojnej starości stanęła choroba. Nowotwór. Pozostaje mieć nadzieję, że zwierzę pozostanie w dobrym stanie jak najdłużej. Granaty ręczne, zapalniki oraz amunicję artyleryjską odnaleziono podczas remontu szkoły podstawowej numer sześć we Wrześni. Okoliczne budynki mogą być zagrożone. W piątek rano ewakuowano mieszkańców okolicznych domów, by saperzy mogli przystąpić do pracy.